Mam tutaj problem z Fiatem Nemo. Żadna z trzech wkładek od drzwi kierowcy, pasażera i od tylnych drzwi nie chce się przekręcić. Jest zablokowane tak jakby. Z tego co wiem, samochód przez ostatnie pięć lat nie był w ogóle zamykany, tylko był używany po prostu tak. I w żadnej z wkładek nie ma tej klapeczki, która się zamyka, gdy wyciągniemy kluczyk. Ja sobie już to robiłem parę razy w samochodach, więc spróbujemy takiego patentu. Akurat mam pod ręką tylko odrdzewiacz teraz, więc psikuję, oj, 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 żeby nie poleciało na lakier. Dobra, wpsikałem tam się odrdzewiacza. O, już się powoli rusza. Kurczę, nadal ciężko. Troszkę strach o kluczyk. Ale już się rozruszało. O, już się zamknęło. Dobra, trzeba to spokojnie rozruszać. Jeszcze wpsikam więcej i powinno zadziałać. No i już działa. Zamykamy, tylko że nie odbija. Zamknięte. Oj. O, widać właśnie, jaki się tu syf leje z tego. Teraz zamknięte. W lewo. Prostujemy. Otwarte. No, tylko trzeba się tym pobawić i rozruszać. W najgorszym, w najgorszym przypadku trzeba będzie wyjąć klamkę i wyczyścić to dokładnie, no ale już działa. Do tylnej się nawet nie da włożyć całego kluczyka. Zrobię tą samą operację. Z tylną i z, tych, z tą od drzwi pasażera jest większy problem. Rozebrałem tu i tutaj będę spróbował doczyścić. Ale od drzwi kierowcy już jest w pełni sprawna. Otwarte, zamknięte i już nawet odbija. Otwarte, odbiła, zamknięte, otwarte. Wystarczyło tylko wypsikać. Jeszcze się pomęczę z tamtymi i zobaczymy. Z tylną jest większy problem. Wyjąłem ją, ona jest tutaj na jednego torksa i odpinamy to cięgno. I sam mechanizm zamykania działa, ale zostało się tutaj wokół. Porozbieram to i wyczyszczę i będzie ok. Wyciągamy sobie tutaj takie zabezpieczenie. O. Tutaj jest z drugiej strony i ono wychodzi tutaj. O. Zabezpieczenie jest coś takiego, jak do przelewów wtryskowych podobne, ale większe troszkę.
Porozbierałem całą, ale ta tylna już jest. Tak to wszystko jest zastane, że najlepiej kupić cały wkład, bo jest tani. Nie ma, nie ma tutaj sensu się bawić z tym. I tu się jeszcze urwała ta końcówka od, od wkładki. No niestety. Ale od kierowcy się naprawiła, więc już kabinę można zamykać.